Microphone muted.
Trzeci raz jestem impostorem, kurwa. Panie Boro. You know what?
Boberek?
Dobra, panowie, bo to może wydawać się głupie, ale nie jest. Byłem w medbayu, widziałem, jak Vexen stoi na tym od skanowania i analogicznie, jeżeli ja mam misję, żeby się przeskanować, to nie mogę na to wyjść, wyskoczyłoby mi, że się skanuje. Tylko że ja na to weszłem.
Tak. No tak.
A on stał na tym. Wszedłem, sorry, wszedłem. I on na tym stał i się nie ruszał.
A widać, czy to się skanuje, czy wyłączyli?
Nie widać.
Nie widać,
Znaczy nie widać, ale, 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 ale guys,
Nie widać.
No, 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 rozumiem, rozumiem.
moment, moment, ja to, Schindler, ja to rozkminiłem. Po czwartej chyba sekundzie skanowania można wejść. Też się skanowałem w poprzedniej rundzie z kimś.
Ale
To nie jest tak, że się stoi w kolejce i do końca się czeka, aż
No nie wiem, ale...
Wiem,
ktoś zejdzie?
Ale w sensie...
ja wiem, ale jeśli trafił w moment, po czterech sekundach skanowania pierwszej osoby, możesz wejść.
Ale ja raz jak z Ksonem się skanowaliśmy, to musiałem poczekać, aż Kson się skanuje do
Według mnie...
No ale o to chodzi, o tym
samego końca.
Ale
Ale ten...
mówię właśnie.
nie musi do końca se skanować.
Ale Vexen się w ogóle nie bronił.
No nie wiem, no znaczy ja, ja tylko powiedziałem, co ja sądzę.
No bo nie, no nie wiem jak mam się obronić, no co ja mam gadać?
Na, nas jest wystarczająco mało i tak, więc...
No, że to... to...
No wystarczająco mało, że robią dwa razy double killa i nas nie ma, nie? <laughs> Więc im szybciej kogoś wywalimy i będzie impostorem, tym lepiej.
Ale nie będziesz wiedział, że jest impostorem.
No ja, ja nie wiem, co... Nie wiem, co mam o tym sądzić, serio.
Ja też nie wiem, dlatego skipnąłem to.
Nie wiem, ja skipłem.
Microphone muted.
Ale miejcie go na uwadze po prostu.
Ja chcę fikołka robić, to raczej nie da rady, wiesz? Chciałbym kamerę obracać, a to słabe. Dobra, panie Boro, jebnąć kogoś trzeba. Laboratorium jest. Boro. E, coś zdziwiony, nie wiem, co się dzieje. Dobra, tu postoję, kurwa. <clears throat> Ja muszę, to Mati zawsze musi. Mati jest od fikołków robienia. Ja jestem od zerowania zawartości szklanki. Dawaj, panie Boro, double killa trzeba jakiegoś jebnąć. Kogo jebiemy?
I o co chodzi z tymi kamyczkami, bo już nie wiem.
Musisz ustawić się tak na sobie, jakby. W sensie musisz dopasowywać się.
No to pasowałem i nic się nie dzieje.
No, to nie wiem.
Panie Boro, to jest nasza szansa.
Microphone activated.
Dobra. Chciałbym...
Halo?
Nas... Mhm.
No, halo, witam.
Halo?
Halo, witam, powiem tak, zgłosiłem ciało i w tym momencie, co zgłosiłem ciało, odpaliła mi się animacja, jak Boro mnie chciał zabić. Nie zdążył mnie, zdążył mnie zabić, bo zgłosiłem ciało wcześniej, zanim
Co?
Słucham? Gdzie ty byłeś?
kliknął killa.
O.
Ale nie żyjesz.
W tym momencie w ofisie.
O!
Interesujące.
W ofisie.
Interesujące, bo ja z kafeterii dupy nie ruszyłem, stwierdziłem, że ktoś naprawi to.
Nie, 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 nie.
A tak na ogół to chciałbym powiedzieć, że młody z ta w tasku z konewką <laughs> z dziesięć
A tak można?
Ej, ale
No
minut siedział.
panowie, panowie,
właśnie też to widziałem.
Yy, nie umiałem, nie, nie wiedziałem, pierwszy
bo...
O nie.
raz w ogóle robiłem tego taska.
Panowie, bo teraz ja wam mówię sto procent legit. Kliknąłem report, odpaliła się animacja, że jestem zabijany przez Bora, ale nie dokończyła się i przeszło do głosowania.
Nie, to jakiś bóg, mnie tam nie było.
Bo jest zgłoszone. Boro mnie zabił. Boro chciał mnie zabić, ale jakby cała animacja killa nie zdążyła dojść do skutku.
No. Aha.
To ja zreportowałem Bora.
Ciekawe. No ja nie mam nic na swoją obronę, no miałem strzelanko, nie wiem, z kimś się mijałem w kafeterii. Ale i potem jebły światła.
Ej, no dobra, a jak to kolejny taki bóg jak z tym, jak z, no tym w Medbayu, co mówiliście?
No tak, i pokazała mi się animacja, że mnie niebieski zabija, ale ja już myślałem, że ginę.
Ale naprawdę ci się animacja pokazała?
Tak, tak, naprawdę mi się pokazała animacja.
Tak?
Dobra, no.
Bo u mnie nie żyjesz.
A ja u siebie...
Okej, teraz ciekawa sprawa.
ja u siebie żyję.
Ciekawa sprawa, bo nie mogę na ciebie zagłosować, czyli jakbyś nie żył.
A...
No, no, no,
Aha, a ja u siebie mam, że ja zgłosiłem. Ja u siebie mam, że ja zgłosiłem i ja żyję.
Też może zgłosiłeś, a i...
Teoretycznie
jeśli jesteś, jeśli jesteś martwy, jeśli jesteś martwy, jeśli ktoś cię zadupcył, a ty gadasz, to jest źle.
bo jest, bo to jest dlatego... To jest dlatego, to jest dlatego, że ten, że serwery mają opóźnienie i musieliście kliknąć w tym samym momencie po prostu.
Boro, kurwa, zjebałeś! Aj, chujowo, chujowo. Jak to tu teraz rozegrać? Te kwiatki kurwa podlać. Ajajaj, Boro, help me, help me, weź tu coś sabotuj fajnie. Mam... Sekund.
Powie mi ktoś, o co chodzi z tymi fioletowymi kryształami? Bo dopasowywuję...
Od góry do dołu musisz.
E, od, od góry do dołu musisz poukładać tak, jak są popękane.
To coś mnie tu nie śmiga.
Musi śmigać.
Masz dwa czubki, jeden idzie na dół, drugi na górę.
Pokaż mi to.
No tak. I układam te czubki na... Na jakby...
Możesz jakby
Drugą część.
Zaczynasz od dołu, od dołu zaczynaj.
dopasowywać je do siebie.
Na YouTubie obejrzyj.
Od dołu lecisz i w górę.
<laughs>
<laughs> No, no nie idzie.
Idzie, idzie.
No,
Ale wy, wykładasz je na stół, czy jakie?
no nie wykładam, bo nie idzie. A, dobra, śmiga.
Ja.
No nie.
Dobra, no to tak. Y czarny układa, żółty go pilnuje, ja też tam byłem, a brązowego nigdzie nie ma.
No, no nieprawda, bo poszedłem na launchpada odebrać e, no to co się na sto sekund.
Trzeba pamiętać o tym, że istnieje coś, istnieje coś takiego jak wenty, czyli mogłeś sobie wskoczyć do wenta i przyjść do nas, albo młody.
Bo nie odebrałem...
Tak samo mógł zrobić.
No i ja teraz jak wbiegałem na górę,
Do mnie oglądać.
Ja byłem cały czas na górze.
to wbiegłem do dekontaminacji, w której właśnie jakimś cudem, mimo że nie widziałem wcześniej, znalazł się młody.
Gdzie? Jeszcze raz?
W dekontaminacji.
A gdzie to jest?
To, to przejście.
Kurwa, ten taki długi tunel, gdzie się para taka robi. Więc albo to jest Rockhan, który pobiegł teraz i w chuja wali, bo zgłosił, e, zabił i zgłosił, bo wiedział, że nikogo tam nie ma.
E, ale nikogo nie zabiłem, bo to ciało tutaj leży od samego początku, bo to jest bug. To leży na, pod samym guzikiem.
Jaki bug?
No przecież, bo go zabił w momencie, gdy on zgłosił ciało i go przeteleportowało pod przycisk. I to ciało jest pod przyciskiem.
Ale to kogoś zabito, czy nie?
Nie zabito nikogo.
Co? Jak nie? Ktoś chyba umarł.
Ja, ja nie wiem, o co chodzi.
To jest pomarańczowego ciało.
Znaczy, bo ja zreportowałem pomarańczowego. A to ktoś jeszcze?
No nie, ja myślałem, że ty znalazłeś jakieś ciało.
No. Ale to i tak można kogoś już wyjebać.
No ja proponuję brązowego, no bo go z nami nie było.
A jak...
Dlaczego mnie, a nie ciebie, który nagle wjeżdżasz na mnie?
Tylko...
E, bo nikogo nie zabiję. <laughs>
No, no, ja też nikogo nie zabiłem.
Ej, młody, widzia... widziałeś Rockena?
No.
Bo ja, ja byłem skupiony <laughs> i nie widziałem.
No ja podbiegłem właśnie zobaczyć, czy faktycznie to robisz.
No, no Vexen, który teraz...
I młody, i młody też tam stał.
Vexen teraz układał te klocki, tak? Nie mógł ułożyć klocków, z tego co, z tego co słyszałem, bo gadał.
No.
No.
No i żółty też tam był.
Nie było go, bo wbiegałem do dekontaminacji z dołu.
To byłem w reaktorze.
Z dołu wbiegłem do dekontaminacji i on razem ze mną na górę jakimś cudem się znalazł. Patrzyłem na czat.
Dobra, już ci, dobra, już teraz wiem, o co ci chodzi, już ci powiem, czemu tak było. Miałem trzy taski w reaktorze, zrobiłem dwa, cofłem się, byłem w tym właśnie, co mówisz. I jak zobaczyłem, że mam jeszcze jeden, to się cofłem.
Co? Jeszcze raz, nie, nie rozumiem.
Wy, no, zrobiłem dwa taski, ale nie, po prostu, no, światło by wyjebało i nie widziałem, że mam trzy, co nie? I jak już byłem w tym, co ty mówisz, to spojrzałem na mapę i patrzę, mam jeszcze jeden, to się od razu cofłem i tam spamiłem, żeby wbić z powrotem. Bo nie miałem światła i nie widziałem, ile mam tasków w reaktorze i dopiero jak mapkę odpaliłem, to zobaczyłem. Mi trochę wekse nie by, no ale nie wiem.
No Vexen też tak mógł w chuja walić, że niby se...
No, no ja wali z tymi, tymi kryształkami na stówę.
Eee...
Też tak.
Mógł se z kryształka, bo tam jest went obok, nie?
Nie no weź już nie odkurwiajcie.
Tam jest went obok, nie?
Siedziałem od samego początku przy tym.
Dobra, nie, nie.
Ale nie, siedział tam, siedział tam.
Dobra, ja daję młodego, bo... Jeszcze zaczął najeżdżać tak z dupy na mnie.
Nie, ja pierdolę, nie wierzę.
Microphone muted. Microphone activated.
G G? O chuj!
Nie. O.
O!
Microphone muted.
No to przypał. A kto ma duchy, róbcie taski.
No tylko on... No ja mam właśnie ostatnie.
<laughs> Weksel.
Mm.
Dobra, ostatniego taska. A, już wszystko zrobiłem.
No, możecie nie gadać podczas gameplayu?
Dobra, no to brązowy, tak jak na początku mówiłem.
Dlaczego ja, a nie ty? No kurwa, co ty na mnie wjeżdżasz w ogóle?
No bo cię tam nie było.
Ale gdzie mnie nie było?
I nawet, no w, w reaktorze, na początku.
No mówię ci,
Jeszcze nawet sam, potem...
Rokan, musisz mnie przekonać i to mocno.
Wbiegałem do dekontaminacji i nagle młody się tam z dupy znalazł.
sam- potem-
A skoro nie on, to ty zgłosi... Ty, aha. Teraz, zgłaszając emergency calla, jest reset na killa, tak?
No.
Jest... Yy...
Nie, właśnie...
Resetuje się cooldown. Więc zrobiłeś to teraz...
Cooldown, tylko nabija ci się cooldown, właśnie.
Ty... Jak nabija?
Bo, odnawia ci się, odlicza czterdzieści, znaczy nie jest na trzydzieści siedem, no to odlicza ci się trzydzieści siedem sekund do użycia.
Nie wiem, no kurwa, i ja nie wiem, no wjeżdżasz na mnie bez powodu. Wekse, no...
Bo cię nie było i jeszcze zauważyłeś, że ktoś zginął, a ja mówiłem o ciele, które było na samym początku z powodu buga.
No nie, no bo zgłosiłeś. Klikno... Nie było emergency calla, tylko że było report.
Bo- Tak, bo zgłosiłem ciało pomarańczowego, które się zbagowało na początku mapy, tam gdzie masz kafeterię.
No.
Ono było na początku, ale nikt go nie zgłosił. A, ja
A, a skąd mam wiedzieć, że to było zbugowane ciało, a nie faktycznie kogoś odjebałeś i kręcisz teraz w drugą stronę, że to niby ja?
Dobra, chuj. To już nie przejebujemy.
Microphone muted.
Kurwa!
No, to co?
No nie wiem.
No, Jake ewidentnie miałeś dobrego teammate'a.
Uff.
Uff.
Czego nie miałeś?